Witam. No i w końcu jest. Po wielu trudach. Kubek dla mojego syna. Oczywiście zapraszam na kanał. Spójrzmy, co tu jeszcze. Świnki morskie się odzywają. Dwie naklejeczki trafiają do oczywiście mojej kolekcji. O! Co to się stało, Grzesiu, że zmieniłeś? Może tak gdzie? Lepiej nie. O, muszę wyżej trzymać. Coś dzisiaj telefon nie chce współpracować. O. Co to się stało, Grzesiu, że zmieniłeś na czarne? <laughs> Łopata. Oczywiście to jest łyżeczka. Kiedyś byłem w restauracji, tylko że miała chyba tak, zaokrągloną. Takie były łyżeczki. Co mamy jeszcze? No i jest pieniążek. Ale nie wiem, to ty, Grzesiu, znalazłeś? Kurczę, dzisiaj jakoś ten telefon odmawia współpracy. Albo tak jasno jakoś. O. tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty siódmy, dziesięć złotych. No i kubek oczywiście dla mojego syna. Więc paczka doszła.